Cześć kochani! Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ obchodzę drugie urodziny mojego kanału. Minęły już 2 lata, odkąd zaczęłam publikować filmy na YouTubie. Nigdy nie sądziłam, że znajdę się w tym miejscu, w którym jestem. I prawdopodobnie będę mówić to na każdych <laughs> urodzinach, jakie będę nagrywać. Czy coś się zmieniło w moim życiu? Może stałam się trochę bardziej otwarta. Musiałam pokonać taką barierę, którą sama na siebie nałożyłam. Nauczyłam się bardziej śmiać z siebie, że tak powiem, ponieważ ilekroć montuję jakiś film, zawsze są jakieś wpadki, zawsze są jakieś przejęzyczenia, zawsze coś nie wyjdzie. A ja po prostu już nie mam takiej tendencji jak przy pierwszym filmie, który de facto nagrywałam 3 razy i dopiero trzecia czy czwarta wersja trafiła na kanał, gdzie przy pierwszych próbach a to światło było nie takie, a to mój głos był jakiś taki dziwny. Nauczyłam się po prostu, że taka już jestem, takie mam warunki i <laughs> jestem tutaj, gdzie jestem. Ten film będzie dość specjalny, ponieważ, tak jak już powiedziałam, są urodziny, więc chciałabym Wam pokazać, jak wygląda taki mój typowy dzień booktubera. Może nie będzie jakoś wyjątkowo rozbudowany, ale pokażę Wam mniej więcej, jak pracuję. Tak, ostatnio zaczęłam uważać booktube'a za swoją pracę, co trochę dziwnie brzmi mówiąc, że czytam książki do pracy. Klaudia ostatnio ode mnie się śmiała, jak jej napisałam, że właśnie czytam książkę do pracy. To się stało moją pracą, moją rutyną i mam nadzieję, że nic nie stanie mi na drodze, żeby dalej nagrywać dla Was. Ok, ale zanim jeszcze przejdziemy do tego mojego booktube'owego dnia, pokażę Wam prezent. Sprawiłam sobie prezent, bo co to za urodziny bez prezentu? Ale myślę, że zaskoczę Was zawartością tej paczki, ponieważ kupiłam te książki. Już Wam mogę zdradzić, że to są książki. Nie wiem, czy to był jakiś impuls, czy po prostu chciałam sprawdzić warsztat pisarski tego autora, ale myślę, że większość z Was może zaskoczyć ten wybór, wiedząc, jakie mam książki, chociażby po bookshelf tourach, bo w nich przedstawiłam wszystkie książki, jakie mam, bo w recenzjach trochę jestem do tyłu. Bo jak na 2 lata 28 recenzji to trochę mało, ale to Moja wina, ponieważ w pierwszym roku praktycznie całościowo skupiłam się na booktagach. Rzadko były recenzje, rzadko też były filmy, bo nie trzymałam regularności. Ale teraz nadrabiam i mam nadzieję, że w końcu kiedyś uda mi się zrecenzować wszystkie książki i mangi, które mam na półce, łącznie z tymi, które będą do mnie przychodzić. Także nie przedłużając, pokażę Wam, co jest w tej paczce. Taki mały fun fact, ta paczka przyszła do mnie w kwietniu. Otwarłam ją tylko dlatego, żeby zobaczyć, czy książki nie są uszkodzone, ale nikt? Nie, przepraszam, tylko Agata wie, co jest w środku, ponieważ pytałam o wrażenia po autorze kryjącym się w środku. No i bez zbędnego przedłużania po prostu otworzę i pokażę Wam, co zamówiłam. Pierwszą książką jest Siedem śmierci Evelyn Hardcastle autorstwa Stuarta Turtona. Myślę, że Was zdziwi ten autor u mnie, ponieważ jest on dość popularny, a ja, jak wiecie, nie lubię przehajpowanych autorów, jednak na niego postanowiłam się skusić. Więc tu mamy piękną, twardą oprawę. Mamy tutaj mapkę posiadłości Evelyn. Myślę, że mi się spodoba, ponieważ jest to kryminał. A ja kryminały lubię, choć czytałam praktycznie tylko Camillę Läckberg, ale myślę, że nie zawiodę się na tym. Natomiast drugą książką myślę, że Was również zaskoczy jak pierwsza. Demon i Mroczna Toń, również autorstwa Stuarta Turtona. Jest to jego najnowsza książka wydana w Polsce. Również kryminał, również ma twardą oprawę i mapa statku, na którym rozgrywa się akcja. Także myślę, że większość z Was zaskoczyłam tym wyborem, ale postanowiłam wybrać twarde oprawy, ponieważ nie ukrywam, ładnie się prezentują. Tu mamy piękne zdobienia przy Siedmiu śmierciach Evelyn Hardcastle. Tu mamy takie, można powiedzieć, złocone fale. Kto wie, może ten autor stanie na równi z Jamesem Rollinsem na samym szczycie moich ulubionych autorów. Ok, to jest właśnie ten prezent, który sobie sprawiłam. Więc nie przedłużając, zobaczcie, jak przebiega mój dzień booktubera. Ok, teraz widzicie mnie pierwszy raz bez makijażu, ale zaraz się to zmieni. Ok, tu widzicie mój cały zestaw do malowania. Tu jest lusterko, ale nie będę Wam go zbytnio pokazywać. Może później.
No i tego wszystkiego używam zazwyczaj, żeby wyglądać dobrze na filmach. Nie zdziwcie się, jeśli będę patrzyła w dół, bo tu mam lusterko i nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zacząć się malować. Wygląda, jakbym miała ospę wietrzną, także <laughs> nie przestraszcie się.
Audio Hub Preview.
Już mam podkład, więc już wyglądam trochę lepiej. Teraz użyjemy korektorów, żeby zamaskować wszelkie niedoskonałości, wszelkie moje rany na twarzy, bo trochę ich mam.
Audio Hub Preview.
Teraz maskujemy to drugim korektorem. Jeśli ktoś kiedyś uznał, że makijaż jest prostą rzeczą, to chyba nigdy nie był kobietą. Teraz będę wyglądać jak panda pod oczami. Jakby ktoś chciał kiedy robić w horrorze, to wystarczy pomalować się korektorem pod oczami. Naprawdę.
Audio Hub Preview.
Okej, chyba w miarę wszystko ukryte. Teraz pora na puder. Większego pędzla już nie miałam, także... A tak długo na niego czekałam, bo szedł mi z AliExpress, że to po prostu zdążyłam sobie kupić inny, ten, w Teddy za 10 zł. I 2 dni później przyszedł mi listonosz z paczką, w której właśnie był ten pędzelek. Czy też pędzel, bo trochę duży jak na pędzelek. Ok, zaszpachlowane. Jeszcze 3 elementy.
Audio Hub Preview.
Jak zwykle wszystko mi leci. Nie byłabym sobą, jakby mi nie leciało. Okej. Ja trochę się pokażę w Waszą stronę. Zmienić moje lusterko.
Audio Hub Preview.
Okej. I jak wyglądam? Tak jeszcze w połowicznym makijażu. Okej. Muszę I znowu leci.
Audio Hub Preview.
I został już ostatni element, czyli usta.
Audio Hub Preview.
Widzicie, jaka magia? Bycie booktuberem oznacza ciągłe czytanie książek, ciągłe czytanie mang, ale skąd się pojawił na moich półkach? To jest proste pytanie. Z paczek. Na szczęście mam paczkomat blisko domu, więc nie muszę daleko chodzić.
Audio Hub Preview.
Mogłoby się wydawać, że nagrywanie filmów jest proste, że robi się to w 5-10 minut. Tak naprawdę jest to ciężka praca, ponieważ trzeba dobrze naszykować miejsce, dobrze ustawić oświetlenie, wiedzieć, co chce się powiedzieć o danej książce, o danej mandze. I często są pomyłki, często są jakieś powtórzenia, ale mimo wszystko jest to coś, co polubiłam. Jest to coś, co na pewno jeszcze długo, długo będę robić. Tu właśnie widzicie, jak montuję film. Oczywiście nie będę pokazywała całości, ponieważ sam film będzie trwał tyle, ile będzie montaż.
Więc zobaczycie fragment i myślę, że jeżeli już widzicie ten materiał, to znaczy, że się wszystko udało. Często jest tak, że mam już złożony film, chcę już go zrenderować, zrenderował się i nagle się okazuje, że jest sam dźwięk bez obrazu. Bardzo mnie wkurza ten moment, ponieważ muszę poprawić jakość, ewentualnie coś tam pozmieniać, żeby wyszedł obraz z dźwiękiem. Ok, mam nadzieję, że się nie nudziliście, kiedy przedstawiałam Wam swój dzień booktubera. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Naprawdę cieszę się, że jesteście ze mną od tych 2 lat i ciągle Was przybywa. Jestem naprawdę szczęśliwa z tego powodu, bo naprawdę myślałam, że zatrzymam się, nie wiem, może na 30 subskrybentach, a tutaj właśnie dobijamy prawie do 200, więc jestem naprawdę zaskoczona takim obrotem spraw. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Jestem naprawdę przeszczęśliwa i nie żałuję decyzji, że założyłam kanał, choć mówię, że 24 maja są urodziny kanału, choć tak naprawdę kanał został założony 11 sierpnia 2018 roku, ale nie został wtedy wrzucony żaden film, więc jako datę urodzin przyjęłam datę publikacji pierwszego filmu na kanale, którym była recenzja wybranych CJ Daugherty. Powiem Wam, widzę, jaki zrobiłam progres od tamtego czasu. Ja staram się dodawać napisy do filmów. Fakt faktem dodałam na razie do właśnie wybranych, ale nie wiem, <laughs> jak mogliście mnie słuchać w tamtym czasie. Robiłam tyle przerw, choć teraz jeszcze przy robieniu napisów trochę skróciłam te przerwy, więc film automatycznie się trochę skrócił, ale mimo wszystko widzę ten strach w oczach, słyszę te drgania w głosie, te nerwy. Myślę, że do tego miejsca naprawdę się poprawiłam, naprawdę widzę ten progres i myślę, że z każdym kolejnym filmem, z każdym kolejnym rokiem będę starać się coraz lepsza w tym, co robię i mam nadzieję, że dalej będziecie ze mną, że dalej będziecie oglądać moje filmy, <laughs> dalej będziecie komentować, czy to pozytywnie, czy to negatywnie. To jeszcze na sam koniec dostałam takiego kwiatuszka od mojej mamy na urodziny. I co by tu jeszcze powiedzieć? Zapraszam do subskrypcji kanału te osoby, które jeszcze nie subskrybują, zapraszam na moje media społecznościowe, na fanpage na Facebooku, na profil na Instagramie. Możecie kliknąć dzwoneczek na dole ekranu, aby być na bieżąco z moimi materiałami. Możecie dać łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło, jakbyście to zrobili, bo to udowadnia, że naprawdę podoba Wam się materiał. Możecie zostawić w komentarzu, czy czytaliście Stuarta Turtona, czy czytaliście jakąkolwiek książkę z mojego polecenia. Miło czasem przeczytać taki komentarz, że ej, przeczytałem książkę z Twojego polecenia, naprawdę mi się spodobała. Albo też, wiesz, czytałem książkę z Twojego polecenia, ale to nie jest mój gust, czy coś. No i do zobaczenia w sobotę w następnym filmie. Pa!